Kielce to kolejny przystanek na trasie sztafety Szymona. Ta sztafeta to moja konwencja wyborcza. Ja zdecydowałem, że nie będę miał konwencji w jednym miejscu w Warszawie z mnóstwem działaczy i za setki tysięcy złotych, bo po prostu mam inne priorytety, jeżeli chodzi o wydawanie setek tysięcy złotych, a poza tym moje setki tysięcy złotych na kampanię pochodzą z obywatelskich wpłat, a nie z partyjnych funduszy.
Mam nadzieję, że ma pan talent.
Proszę pana, nie jeden. Super, dzięki. Czasami zazdroszczę tym kandydatom partyjnym, którzy mają to wszystko po prostu podane na tacy. U nas to jest jednak no, takie naprawdę no, bardzo mocne przeżycie, tak? Dla nas wszystkich, którzy to tworzymy.